Witajcie z nami, ja oglądam w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jestem na trybie rankingowym zero budowania. Zagramy pierwszą grę rankingową moją w tym sezonie na zero budowania. Jak spodobał wam się, jak spodoba wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę, e, zostawcie lajka i suba. Zaczynamy. Tak cięcia nie będzie, będziecie oglądali cały czas. Więc no, zobaczymy. To jest moja pierwsza gra w ogóle, więc będzie grubo. No więc dobra, przygotujcie myśl. Jak wam teraz się nudzi, załóżmy, możecie przewinąć mi odcinek sobie. To nie musicie teraz całego oglądać, jak ja sobie, załóżmy, wbijam do gierki. Bo to w sumie nie ma sensu. E, link do Discorda będzie w opisie. Czasem widzowie będziecie mieli wszystko w opisie, załóżmy. Klub Brawl Stars też, ale tak w ogóle Batmanowcy Team, ale wy będziecie mieli czy kapslokiem, czy nie. Dobra, połącz no, no ale... Wszystko. Gdzie tu by polecieć? Ja myślę, że albo na Sumiarcz, albo na jakiś mały... O. No to załóżmy tutaj. Żeby nie lecieć tu... O, tutaj. Właśnie o to tutaj mi chodziło. No więc dobra, najpierw weźmiemy jakieś, załóżmy, bronie typu... Nie wiem, karabin nawet, żeby pierwszą osobę zlikwidować. Pamiętaj, Mikołaj, tutaj nie można budować. Więc, no myślę, że nie ma nocy na pytanie. Niby można pierwszą użyć, bo wtedy dodaję nawet dużo czasu, ale to nie będzie odcinek jak pierwszą użyjemy. To jest niby gorący punkt, no to dobra. Najpierw to zlutujemy, że jak ktoś, żeby mi tutaj ktoś nie wylądował, załóżmy...
A. No. Jezus Maria. Czekajcie widzowie, bo źle poleciałem. A tutaj, a w ogóle tutaj jeszcze skrzyneczka sobie stoi taka. Może jakaś pompa? No nie, ale no, mówiłem, że coś tutaj stoi. Będziemy zagrali na spokojnie trochę. Poschonaj dystans będąc w powietrzu. W sumie mogę sobie zrobić zadanie, ale to nie ten odcinek. W sumie może daję coś za zadanie. Damian Kamyk, proszę przestać. Tutaj w ogóle jest skrzynka. Pierwszy raz jestem tak blisko. Czyli daj, damy wam zrobić screenshota. O. Tutaj jest ranka. Chciałem właśnie powiedzieć, o, tutaj skarby fajny. No ale niestety on nic nie daje. Więc ja nie wiem, pompę muszę znaleźć i dojeżdżać. Bo ja bez pompy trochę średnio. No. Piorunem w razie W. To się biją. Ja mam sto osiemdziesiąt H P. No, dam radę.
W ogóle ostatnio jakieś lubię takie... W ogóle kilo widzowie e, Netflixa. Jak, jakby co widzowie, nie muszę wam wszystko mówić, ale... Czyli no nie będę, wiecie, cały czas gadał, ale będę. Jest jak to brzmi, nie będę cały czas gadał, ale będę. Nie będę gadał takim, żeby wam nie przeszkadzać w oglądaniu. Wiem, że trochę chwilowo nudno, bo nikogo nie dojeżdżam. Spróbuję to zmienić. Weźmiemy tego. Lecę na launchpada i lecę do was tam, widzowie. Chwilowo na domek. Chcę, chcę, żeby dotrwać do jakiegoś topki, potem sobie fragować. Wiem, że to jest takie kampienie. Uch, dead. No nie powiem, było trochę ostro. Ale nie, myślałem, że mniej H P mi zostało. A tam były jagódki. Co ze skrzynka? To farcik. No, wolę tego, jak mam więcej na tym. Ten bioryn jest taki, nie wiem, trochę dobry. W sumie, gdzie są, gdzie są te miniski? Czy mi się wydawało, że to są miniski? Nie, tam, dobra. Biorę sobie to, no i chyba lecimy. Chyba że bot nam da biga, no to wtedy się uleczą jeszcze. O. Jakbym wiedział, że da biga, ale szczerze nie wiedziałam, zapomniałam. Nie, wolę to już. Ona może jest jakąś tarczą, no ale no. O, coś. Aha. Kurde. Hmm. Ja czułem, że coś tutaj dobrego będzie.
Nie wiem, widzowie, gdzie poleci teraz. Tam się biją. Może ja polecę po prostu tutaj i się rozglądnę. To była chyba dobra osoba, bo lata na skrzydełkach. Nie może. Ej, serio? Serio? To to się troszkę. Ej, szczerze, ja... Ej, szczerze, co tam się dzieje? Ła? To, to, to bolało? Nie, no bez sens, no grają tylko na te nowe pompy, no nawet, no bo one dają po tysiąc K P, Jezus Maria, no dobra. Jaka ranga, widzowie. Zobaczymy, trzy likwidacje, szesnaste miejsce, no nie powinna być zła. Na Silver dwa. No nawet dobra, jak jest dobra ranga, a wy uważacie, że dobra ranga jest na tym miejscu? Dajcie swoją, daj, powiedzcie, napiszcie w komentarzu. Pa, pa.